28 marca, godzina 14 z minutami. Temperatura taka, że już mam krótkie rękawiczki, czyli koło 14 stopni w cieniu, w słońcu o wiele cieplej. Trzeba będzie unikać ludzi, to niech ja wjadę do lasu, na razie jeszcze jestem za blisko. Dzisiaj jest jazda pod tytułem Zombie Ride, to znaczy się taka solo gra terenowa. Jedziesz, jak widzisz człowieka, zawracasz, jedziesz w drugą stronę. Jak nie ma jak zawrócić, to wjeżdżasz w chaszcze. Wszędzie pełno samochodów, jak widać. Samochody są pewnie porozstrzelane po większej powierzchni niż zazwyczaj. Zazwyczaj ludzie się kumulowali w jednym miejscu. Teraz jednak jakiś odstęp trzymają. Przynajmniej mam nadzieję. No spróbujemy ten podjazd. Jest dosyć stromo. Takie balansowanie na granicy odpadnięcia od ściany. Tydzień temu udało mi się wjechać. Zobaczymy jak dzisiaj. O. Ups. O. Prawie. Koło mi się poślizgnęło. Okej, prosta droga, nie ma zombiaków. Można jechać. Wycinka. Wycinka. Wycinanie drzew to naturalny proces pracy z lasami przemysłowymi, a takich mamy większość w Polsce. Poza rezerwatami oczywiście. Tak to normalnie prowadzi się gospodarkę leśną, czyli sadzimy las. Do tej pory najczęściej to były monokultury sosnowe. Czekamy, aż urośnie i wycinamy. I tak w kółko. Jak cieplutko, ale fajnie. Jest fantastycznie. Coś mi się wydaje, że trzeba by się rozebrać na krótkie spodenki.
Ciepełko. Rozglądam się, czy zombiaki nie idą. O, moje buty. Podeszwy się rozpadają. Te podeszwy mają 6 lat, 7 lat, coś koło tego. Były w Himalajach. O, jak fajnie leciutko w krótkich spodenkach. O, jak fajnie. Tego mi było trzeba. Na prawo szły jakieś dwa dorosłe osobniki. Na głównych ścieżkach jest za dużo zombiaków, to trzeba wjechać w jakiś chaszczing. Albo oddalić się od miasta bardziej. Chaszczing tak, byle nie kleszczing. Chyba tu jest lepiej. Hop i tędy. Otrzepujemy kleszcze i można jechać dalej. Dzisiaj jadę, jak widzicie, bez mapy. Znaczy mapa jest, trasa się normalnie rejestruje. Tylko mam wyłączone. Jadę po prostu na oko. Gdzie mnie oczy poniosą. Tam na wprost cicho jest jeden zombiak. To tędy. W takim razie tędy. Nie słyszał mnie. Prawie jak na planie Walking Dead. <laughs> Przydałyby się tylko dwa samurajskie miecze. Jak ktoś chce, to możecie sprawdzić, gdzie jestem. Już kiedyś zadawałem wam taką zagadkę. W ramach elementów gry terenowej takie ćwiczenie. Ten słupek ma numerki 136, 143, 142 i od północy ma 135. Możecie próbować zgadnąć, no może nie tyle zgadnąć, sprawdzić z dokładnością do paru metrów, gdzie jestem. Dzisiejsza jazda jest tylko orientacja według słońca. Czyli jadę po prostu kierunek mniej więcej na północ, czyli mniej więcej tam. No i jadę tak, jak mnie drogi prowadzą. Na nizinach można sobie na coś takiego pozwolić. W górach absolutnie nie. W górach szlaki są poprowadzone zupełnie inaczej. Natomiast tutaj to można jechać na przypał. Bez żadnego problemu, bez mapy. Ups, dwa zombiaki. Zablokowana droga. Jedziemy tędy. Pocieszające jest to, że rzeczywiście sporo ludzi jest w lasach, nie kumulują się w jednym miejscu. Po drugie, jak na razie zobaczyłem same grupki dwuosobowe, ewentualnie rodzina jakaś z dziećmi. Tydzień temu to były grupki sześcio-siedmioosobowe. A teraz cicho, bo tam jest samochód.
Na szczęście jest droga w prawo, więc jadę na północ. Dobrze. W opisie do filmu jest link do Stravy, to możecie zobaczyć, jak kluczyłem. O, jak dobrze tak pojeździć. Drzewa, las. O to chodziło. Zobaczcie, ile tu wycięli. Tutaj i jeszcze tam, za lasem, w tamtym miejscu. Nie poznaję tych miejscówek. To już nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Dojechałem do S5. Ruch niewielki. To też dobrze. To znaczy, że ludzie siedzą w domach. Nie przemieszczają się niepotrzebnie. Tu jest przejazd na drugą stronę. Przejście dla zwierząt i dla kolarzy leśnych i górskich. No i teraz wracam. Zobaczmy, ile czasu. Godzina 6 w drodze. Ile zrobiłem? 15 kilometrów. Niewiele. Ale to jest taki lajtowy wypad do lasu po to, żeby rozruszać kości i nie zastać się. Bo tydzień siedzenia w domu to daje się we znaki. Gdybym tak miał dłużej siedzieć bez ruchu, no to też nie skończy się dobrze dla mojej psychiki i dla kręgosłupa, kondycji i mięśni. Kierunek południe. Czyli słońce powinienem mieć mniej więcej po prawej stronie, bo już zbliża się pomału ku zachodowi. Ubrałem kurteczkę, robi się troszkę chłodniej. Nie chciałbym się teraz przeziębić. O, jak dobrze tak pojeździć. Siedziałem cały tydzień w domu, nie wychodząc. Brakowało mi tego. Brakowało mi lasu, przestrzeni. Oczywiście nie każdy ma możliwość pracy zdalnej. Niestety niektórzy muszą, a ci co mogą, to akcja zostań w domu. Trzeba jechać ostrożnie, zachowawczo, tak żeby przypadkiem się nie wywrócić, nie zrobić sobie krzywdy i nie musieć korzystać z pomocy służby zdrowia. Oni mają teraz dość roboty, nie dokładajmy im jeszcze naszych problemów.
Jakie piękne kolory. A, trzeba nacieszyć oko, bo nie wiem, kiedy następnym razem do lasu uda się wyjść. Za tydzień może już nas zamkną w domach, tak że tylko z przepustką będziemy wychodzić. Może za 2 tygodnie. Albo może uda im się dociągnąć do wyborów. Zobaczymy i po wyborach nas zamkną. Cieszmy się z małych rzeczy. Tak jak ja cieszę się teraz ze zwykłego wypadu do lasu. O, zombiak. Co teraz? Co teraz? Idzie w moją stronę. Idzie w moją stronę. Nie ma drogi w lewo, nie ma drogi w prawo. Trzeba zawrócić. Trzeba zawrócić zgodnie z grą terenową. Hop. Jak z drugiej strony też będzie szedł jakiś zombiak, to wtedy w las. Chaszczing. No muszę powiedzieć, że tylu, tylu ludzi na tych pustkowiach, tu gdzie nigdy nie udało mi się spotkać żywego ducha, to tylu ludzi nie widziałem dawno. Cieszcie się z małych rzeczy. Cieszcie się z każdej czynności. Z tego, że człowiek wstał, że nic go nie boli, że może normalnie się poruszać, bo nic nie jest na zawsze i nic nie jest oczywiste. A młodzi też nie są nieśmiertelni. Strzelnica wojskowa. A tam jest ile zombiaków? 4. To gdzie? Gdzie teraz? No nic, krzaczory. Krzaczory. Teren wojskowy, przebywanie grozi. Ups. Jakieś zasieki. O. Jakiś drut. Dobra, puścił. Teren strzelnicy wojskowej. Przebywanie grozi śmiercią lub kalectwem. Ciężko tak do miasta wrócić.
Pełno szwendaczy. Okazuje się, że wyjechanie z lasu zgodnie z moimi wytycznymi nie jest takie proste. I tak, prawo dwa zombiaki, lewo dwa. Zostaje mi jazda prosto. I mam kłopot. Znowu strzelnica wojskowa. I wjechać tutaj nie mogę, żadnej innej drogi nie ma. Ta droga była ślepa. W takim razie. Zatem co? Tutaj nie, za duży chaszczing. Będzie prowadzenie roweru zaraz w krzaczorach. Muszę wrócić chyba do drogi albo znaleźć jakąś drobną ścieżkę, po której chodzą zwierzęta. Jest. Tak przyszedł mi do głowy pomysł na grę terenową dla większej grupy. Czyli to, co ja uprawiam dzisiaj, ale dla większej grupy. Czyli ograniczamy na przykład czasowo zabawę do, załóżmy, 2 godzin. Zamykamy wszystkich w jakimś lesie, gdzie jest dużo właśnie takich ścieżek jak tutaj. Każdy startuje z innego miejsca, nikt się z nikim nie spotyka, nikt nie podchodzi do drugiej osoby na bliżej niż kilkadziesiąt metrów. No i wszyscy startują w tym samym czasie z różnych miejsc. I potem jeździmy po lesie. Jak się ktoś z kimś spotka, jak ktoś się z kimś spotka naprzeciwko, obydwie osoby zawracają i dostają punkt. Jeżeli ktoś jedzie w jedną stronę i druga osoba za nim dojeżdża, musi zawrócić, też dostaje punkt. I po 2 godzinach liczymy, kto zdobył więcej punktów. Gdyby ktoś z Was chciał zorganizować taką grę terenową, póki nas jeszcze całkiem w domach nie zamkną i wyjście będzie wyłącznie za przepustką i wyłącznie do zakładu pracy, który jest niezbędny dla przeżycia ludzkości w dobie apokalipsy, to dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś spróbuje coś takiego wprowadzić w życie. Znowu strzelnica, ale podjadę bliżej, może jakąś ścieżynę wypatrzę. Jest ścieżyna, jest, dobrze. Jedziemy. Prawo jest. Zombie z dwoma psami. A tam widzę dwa zombiaki biegną. No niestety, tu raczej nikt nie będzie łaził po piachu. Ech. No i dalej nie mogę jechać. To co? No tędy. Dwa szwendacze za mną, ale mnie nie dogonią. Nie mają szans z rowerem. I to by było tyle na dzisiaj. Pyszności.
Ale to jest dobre. Zazwyczaj montowanie vloga zajmowało mi o wiele więcej czasu, ale dzisiaj postanowiłem, że zmontuję go zaraz po jeździe, tak żebyście mogli zobaczyć go na drugi dzień. Czyli niemalże na żywo, można by powiedzieć. Vlog zmontowany, a teraz czas polatać. Pad 01, lecimy. Winda. Odpalamy statek.
Systems on. Launch sequence complete. Chaff armed.
Teraz weźmiemy sobie mniejszy stateczek. 18-metrowa Aurora.
Welcome to Roberts Space Industries. Enjoy the ride. System check. Stand by for shields. Shields max.
Thank you. Please visit again.
Najpierw muszę statek zatankować, bo się okazało, że mam mało paliwa. Dobrze, najpierw muszę podlecieć do...
Please proceed to assigned landing bay.
Okej.
Collision alert.
Dobrze, zobaczmy teraz. Quantum Drive. 4 miliony kilometrów. Lecimy.
Engines are on. Takeoff complete. Chaff selected.